Witam, ja jestem Biori, a to jest pierwsze w historii podsumowanie Oscarów w wersji film, filmowej, tak jakby, na YouTubie. A ze mną są dzisiaj Azji,
Siemka.
Shade, Shade
Siemano, siemano.
oraz Verleo.
To ja. Siema.
No i myślę, że bez zbędnego przeciągania możemy przejść do y, ogłoszenia wyników. Pierwszą kategorią, którą będziemy omawiać, jest najlepszy gracz. Y, do tej kategorii nominowani zostali Pudzian, Banan oraz Fioletix. Natomiast wygrywa tą kategorię Pudzian.
Pudzian. Jednogłośnie niemalże Pudzian.
Brawa, brawa dla Pudziana.
Brawo, brawo, brawo.
Gratulujemy, pozdrawiamy.
Ale myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie, bo Pudzian zdecydowanie zasłużenie tutaj wygrywa tę kategorię.
Tak, Pudzian po, po wygrał.
Tak, należy.
Trochę bym się sprzeczał. Moim zdaniem Pudzian wcale nie jest takim dobrym graczem.
A to dlaczego?
Ja jestem w stanie ograć go pięć zero.
No.
No, może udowodnić to w nadchodzącym O P C, o ile w ogóle nadchodzi.
Mm, a propos O P C, to może warto wspomnieć, że przypomnieć, że Pudzian wygrał O P C i za to jak najbardziej należy mu się ten Oscar.
Ale, ale tak poza, poza opinią.
Tak.
Tak jest oczywiście. Gratulujemy Pudzianowi.
No właśnie, myślę, że pomimo opinii Aziego, Pudzian cały rok sobie bardzo dobrze wywalczył ten tytuł.
Tak, Pudzian tutaj e, wygrał w kategorii, w kategorii najlepszego gracza. Natomiast następną kategorią jest e, najlepszy klan. Do tej kategorii nominowane zostały tym razem dwa klany tylko. E, były to Mod oraz Ross, już nieistniejący. E, natomiast kate- kategorię tą wygrywa Mod.
To brawa dla Mod.
No i,
Brawo dla Mod.
Gratulujemy.
Myślę, że Mod też sobie tutaj bardzo dobrze wywalczył, będąc chyba jedynym, prawdopodobnie jedynym żywym klanem jeszcze.
Tak, jeżeli chodzi o mod, zdecydowanie.
no i jako, że, jako, że w naszym studiu L F P C siedzą na razie tylko członkowie Mod, myślę, że to, to może mieć sens.
Nie.
My, myślę, że coś to znaczy, to na pewno.
Tak.
Tak.
Tak, zdecydowanie.
Oczywiście nie ma to żadnego przełożenia na wynik.
No oczywiście, dlatego przejdźmy dalej. A, najbardziej lubiana osoba. W tej kategorii nominowani zostali um, Shade, Fioletix i Biori.
No to dowiedzmy się...
Heretic to ja rozumiem, ale Shade'a i Bioriego ktoś lubi w ogóle?
No ja bym...
Nie wiem.
Jest to też zdziwienie.
No to może się dowiedzmy, kto wygrał.
Kto wygrał kategorię? Zobaczmy. Wygrał ją Shade.
Wow, ale zaskoczenie.
Uhu.
Brawo.
Dziękuję. Dziękuję wam, dziękuję. Jesteście wspaniali.
<laughs>
Nie ma za co, spoczko.
Nie ma za co, Shade. Dobrze.
Jestem zdziwiony, że tyle osób cię lubi, ale no.
Tak. <laughs>
No mi jak najbardziej...
Powiedzmy, że zasłużenie, no.
Ja, ja, ja też jestem zdziwiony, ale tak pozytywnie i, i, i dziękuję wam wszystkim za, za głosy na mnie.
Powiedzmy.
No.
No.
Proszę bardzo.
Następną kategorią e, było odkrycie roku. Do tej kategorii nominowani zostali e, Shade, Azji i tylko ten. <laughs>
A, a, a co z Adianko?
Umy.
Myślę, że
Za
e,
Adianko też.
Diankiem.
Adi Janko także został nominowany.
Tak jest.
Jest, tak, został.
A, a przepraszam, nie mam, nie mam go zapisanego tutaj w liście.
A dokładnie jego zdrowy rozsądek.
To był mój faworyt, tak się składa.
A, no tak, faktycznie było coś takiego. No to przepraszam, poprawię się.
Ale złoty rozsądek Adriana Janko to wyjmowany gracz, także no.
No, ale jed, jednak został nominowany.
Tutaj myślę, że coś takiego, myślę, że coś takiego w ogóle się nie pojawiło, więc ciężko, żeby coś, co się nie pojawiło, zostało odkryciem jakimkolwiek.
Jednak, wiesz, no właśnie, wiesz, Verleo, to ja tam, kiedy tworzyłem tą kategorię, to napisałem, że interpretacja jest dowolna, także spokojnie można było tak y, to zinterpretować.
No to znaczy, średnio do mnie po prostu przemawia uznawanie za odkrycie czegoś, co zostało nieodkryte, po prostu.
<laughs>
A no chyba, że tak.
Myślę, że to może być metafora w tym wypadku.
No chyba, że tak, chyba, że tak.
Możliwe, no to już można.
To może teraz dowiemy się, kto wygrał Biori?
Tak, wygrał tą kategorię. Znowu Shade.
Ale rozchwytywany jesteś.
No.
Brawo, gratulujemy.
Myśl...
Brawo, brawo, gratulacje.
Tak jest.
Myśl...
Naprawdę. Jest mi bardzo miło, ale y, muszę powiedzieć, że ten gracz bardzo zasłużył sobie w tym roku y, na tą statuetkę, ponieważ y, no przecież zajął czwarte miejsce w O P C i trzecie miejsce w L F C, a także pierwsze miejsce w M C y, i w ogóle był bardzo dobrym graczem.
A co najważniejsze, był skromny.
No, bardzo.
No, jest naj... skromność to moja zaleta ogólnie.
Oczywiście.
Jego, jego.
Mhm.
Znaczy jego, jego, no.
<laughs>
No, także ten, no.
Dobrze.
Brawo, Shade, pozdrawiamy cię cieplutko, gdziekolwiek jesteś.
Jak najbardziej.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Przejdźmy do następnej kategorii. E, następną kategorią jest najlepszy administrator. Do tej kategorii nominowani zostali Biori, Pudzian i Indigo.
Natomiast tą kategorię wygrywa nie kto inny jak Biori.
Biori.
Dokładnie.
Brawo.
Dziękuję.
Brawo, brawo. Tutaj, tutaj też myślę bardzo zasłużenie, bo no tak naprawdę to, to widać, kto najbardziej się stara tutaj jeszcze, komu się jeszcze chce, tak dalej.
Tak.
No tak, no Shade, co nie?
Myślę, że... No jasne.
Mm, zdecydowanie.
Tak, tak, właśnie cały czas o nim mówię.
Tak, tak.
No.
<laughs> Nie no, myślę, że jak najbardziej zasłużenie dostałem tego Oscara. Um, szczególnie w pierwszej połowie roku, kiedy organizowałem naprawdę dużo oryginalnych turniejów.
Kolejna skromna osoba na naszej scenie.
<laughs> Jasne.
<laughs> Właśnie miałem mówić, że może żeby Biori nie mówił, yy, sam nie musiał mówić o, o sobie, to może my coś o nim powiedzmy, co?
No jasne.
Pochwal naszego kolegę Klanowicza.
Mm,
No.
trudno ubrać to, jakim człowiekiem jest Biori w słowa.
<laughs> Może, może nie opowiadajmy o jego życiu, tylko, tylko po
<laughs>
W, w ogóle on nie jest człowiekiem, on jest aniołem.
prostu myślę, że najlepiej.
No jasne.
Przechodzimy do kolejnej kategorii.
Tak, lepiej, lepiej przejdźmy.
Tak, najlepiej.
<laughs>
To dobry pomysł.
Następną kategorią jest kategoria Złotousty Użytkownik. Do tej kategorii nominowani zostali Pudzian, As oraz Biori.
Biori?
W tym wypadku moim zdaniem albo As, albo Pudzian.
Biori.
Z lekkim naciskiem
No zdecydowanie.
Chyba
na Asa, ale na pewno nie Biori, tak czy inaczej.
um, ja chciałbym zgłosić reklamację, ponieważ, yy, ponieważ ja liczyłem głosy i znalazł się tam jeszcze Shade.
Mm. Tak? Znalazł się tak.
Także ja nie...
To nie jest możliwe.
A skąd tam Shade się wziął?
Przecież Shake nie umie mówić, tak ma być złotousty.
Dokładnie.
Znaczy ja, ja w sumie się zgadzam w stu procentach z wami, tylko że no zasady to jednak zasady i myślę, że powinieneś przywołać nick tego zacnego gracza.
Z- z- zasady są po to, żeby je...
Brawo, gratulujemy. Przejdźmy do zwycięzcy.
Gratulacje nominacji, a zwycięzcą jest?
<laughs> A zwycięzcą jest Pudzian!
Pudzian, gratulujemy serdecznie.
Tak, jak najbardziej. Gratulujemy.
Co prawda nie był to mój faworyt As, ale również serdeczne gratulacje dla Pudziana.
Tak, myślę, że...
Myślę, że to są dwa różne rodzaje złotoustości i mimo wszystko pokazało się, która złotoustość jest na scenie bardziej szanowana.
Dokładnie, tu trudno porównywać ze sobą.
Tak.
Zgadza się.
Aż tutaj jeszcze dodam, że ciężko uwierzyć, że w tej kategorii nominowany nie został Dark. Nasz profesor Elefa, który mm, organizuje tak dużo komentarzy z przy, przykładowo finałów M O D, z finałów e, O P C.
Słucham.
No co pan powie?
Następną kategorią jest kategoria e, najlepsze poczucie humoru. Nominowanymi do tej kategorii zostali Adianko, Dark, Biori oraz Azji. Mamy tutaj czterech nominowanych.
Myślę, że tutaj bez, bez cienia wątpliwości już wiemy, kto wygrał.
No, no, no.
No.
Tak.
Wygrał Adianko.
Moim zdaniem gratulujemy serdecznie, moim zdaniem tu to było oczywiste zwycięstwo.
Jak najbardziej. Myślę, że Adianko ma, ma świetne...
Oczywiście, że tak.
Niemalże jednogłośnie zwyciężył.
Tak jest. Moim zdaniem Adianko kategorię poczucie humoru, jak i kolejną najlepszy awatar miał w kieszeni, zanim zaczęły się Oscary.
Tak.
Zdecydowanie.
Uważam.
Popieram to zdanie.
Uważam podobnie. E, następną kategorią jest e, najlepszy cytat.
No tu będzie ciekawiej.
Do tej kategorii zostali nominowani Damage w Panice,
Uuu, to jest mój faworyt osobiście.
Czyli cytat Asa.
Dobre taktyki mieli oraz ty, oraz Tyrada o Matthew, czyli
Czy cytat Sirapsa. Czyli cytat Darka.
może
Może ktoś zacytuje tyradę na temat
Może... Właśnie miałem
tak,
Mefia?
proponować, że może ja, ja tutaj wyjdę z propozycją przytoczenia z tych słynnych słów.
ale
No więc, tyrada o Matthew brzmi.
Nie wiem, no ja nie rozumiem fenomenu w ogóle gracza, który się nazywa Matthew. No nie rozumiem tego gościa totalnie, bo to jest gość, który gra bardzo prostacko w tego L F-a i dochodzi co sezon tak daleko, ale to świadczy o tym, że nasza scena jest jakaś ograniczona umysłowo, bo to jest gość, który... No tak, nie? Bo to jest gość, który, który popatrz, on tylko na dystans dashem do zwarcia idzie, byle do kiwania kogoś sprowadzić, najprostsze kombo, odejście i cały czas gra to samo. To jest taki schemat, że nie wiem, naj... to jest gość, który naprawdę tak siermiężnie gra w tego L F-a, że to się w pale nie mieści, że on tak daleko zachodzi zawsze. Nie? Także panie Matthew, teraz ta szkółka ruszyła, zapisz się pan tam, to może technikę jakąś nabierzesz. To jest kurwa katorga totalna, oglądanie tego.
tak, do, dobrze powiedziane.
Piękne słowa. Ja osobiście jestem bardzo wzruszony.
Poruszyło mnie to tak. Czuję się poruszony i myślę, że,
No my
Stare, dobre czasy.
że myślę, że po, po tym poruszeniu możemy wyjawić zwycięzcę.
tak, myślę, że nikt nie będzie zaskoczony, że właśnie wygrała Tyrada o Matthew.
Brawo, brawo.
Gratulujemy
Tak jest.
Gratuluję.
serdecznie Darkowi za te piękne słowa.
Zdecydowanie zasłużony Oscar.
Myślę, że te słowa będą poruszać naszą scenę jeszcze przez wiele długich lat.
Zresztą tak jest.
Mhm.
Zatem przejdźmy dalej.
Następną kategorią jest e, najlepszy awatar. Do tej kategorii nominowani zostali Azji, Adianko oraz Biori.
Myślę, że wspaniały awatar Adriana Janka jest tutaj zdecydowanym faworytem.
Dokładnie, ja na siebie szczerze powiedziawszy.
Tak, a, a, a raczej jego brak
Tak, myślę, że...
Słucham?
Tak?
Słyszałem, że brak awatara?
No jasne.
No tak.
Ch- chyba pomyłka, nieważne.
Adrianko mimo wszystko nie posiada awatara, a jednak znalazł się na tej, na tej liście.
Myślę, że jego bardzo charakterystycznym awatarem jest po prostu cień, biały cień postaci z pytajnikiem.
jest tak charyzmatyczną personą.
Tak, mam, myślę, że możesz mieć rację. Natomiast...
A ja mam inną teorię. Ja myślę, że, że Adrian Janko jest tak charyzmatyczną postacią, że nawet brak awatara powoduje, że znajduje się w finale kategorii najlepszy awatar.
To też ciekawa opcja.
Tak, myślę, że... Natomiast mogła w tej kategorii wygrać tylko jedna osoba i był to Azji.
No proszę.
Ojejku, dziękuję pięknie.
Gratulujemy Azji.
Nie spodziewałbym się.
Nie spodziewałem się.
Byłem pewny, że to jednak Adrian zajmie to zaszczytne pierwsze miejsce.
Ja również.
Jak najbardziej.
Ale jak zwykle Azji musiał popsuć ten piękny moment.
Przepraszam najmocniej, tym razem jest mi rzeczywiście wstyd.
No. W takim razie przejdźmy dalej może. I przeczytajmy następną kategorię, którą jest mm, najlepszy turniej. W kategorii najlepszy turniej nominowane zostały dwa turnieje. Były to L F dwa Quiz oraz O P C.
No to były dwa zdecydowanie najlepiej dopracowane turnieje, co, co, co nie ulega wszelkim wątpliwościom. Najwięcej pracy zostało w nie włożone i no i nominacje były, myślę, zdecydowanie zasłużone.
Tak, były to myślę dwa turnieje z największą jakością w tym roku i ogólnie właściwie z najwyższą jakością w historii. Myślę z sceny.
Jeżeli chodzi o L F dwa Quiz, to przede wszystkim ciekawy pomysł.
Tak.
A ja kłóciłbym się z tobą, Biori, ponieważ uważam, że L F dwa R P G też pretenduje do miana najlepszego. Nie wiem, z czego wy się śmiejecie. Moim zdaniem był to bardzo dobry turniej.
Tak, uważam, że...
Myślę, że mógłby to wygrać, gdyby nie fakt, że był zorganizowany w zeszłym roku.
Tak.
Tak, tak myślę właśnie.
<laughs> No dobrze, no dobrze, ale jednak nie znalazł się on w nominowanych turniejach.
<laughs>
Nominowanych znalazły się L F dwa Quiz oraz O P C. Natomiast wygrywa
A zwycięzcą jest?
L F dwa Quiz.
Brawo, brawo.
Gratulacje.
Tutaj też myślę, że jest to kolejne w zupełności zasłużone zwycięstwo, chociażby ze względu na ilość pracy włożoną w L F dwa Quiz. Warto wspomnieć, że, że, że specjalnie na to wydarzenie G A S przygotował osobny program, prawda?
Tak.
Mhm.
Myślę.
No i przede wszystkim oryginalny pomysł, coś czego jeszcze w ogóle nie było.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że
Poza tym też myślę, że bardzo dużo pracy zostało włożone w, w, w napisanie wszystkich pytań, tak żeby w ogóle były sensowne, żeby były ciekawe, bo tak pokategoryzowanie je na poziomy trudności, myślę, że to naprawdę było tyle pracy włożone w ten event, że, że tutaj myślę nie było żadnych wątpliwości, mimo wszystko.
tak, dlatego myślę.
Zgadzam się.
No i miejmy nadzieję, że doczekamy się jeszcze w przyszłości kontynuacji L F dwa Quizu.
Tak jest, bo nie skończyła się faza grupowa, z tego co wiem.
No i tak, jak najbardziej. E, organizowanie L dwa Quizu było bardzo przyjemne, dlatego jeśli będzie taka możliwość i to jak najbardziej się postaram po prostu z Gadem zorganizować jakiś drugi sezon czy coś w tym stylu.
Bardzo chętnie wezmę udział.
No, no ale o tym kiedy indziej.
Ja również.
A teraz przejdźmy do następnej kategorii, którą jest e, na, największy surfma- surfmaniak.
Największy surówmaniak.
Tak. E, w kategorii zostali nominowani Pudzian, Verleo oraz Sirra. Um, natomiast, natomiast kategorię myślę, że nikt nie będzie tutaj zaskoczony.
A wygrał?
Wygrał Pudzian.
No nie jest to żadne zaskoczenie. Gratulacje dla Pudziana jak
Gratulacje mimo wszystko.
Gra...
najbardziej.
<laughs>
Tak. Z tego, co mi się wydaje, Pudzian aktualnie trzyma chyba najwyższy rekord w surwie, tak? Czy...
Tak,
Pięćdziesiąty
Zdecydowanie tak.
jest to pięćdziesiąty stage Woody.
stage, z tego co pamiętam.
Woodin, tak.
Mhm.
Tak, dlatego myślę, że no czas...
Poza tym jako jedyny z surfmaniaków, nawet tych nominowanych, po prostu jako jedyny utrzymywał się przy aktywności przez cały rok.
Tak, dlatego...
Zresztą na, nawet nie jestem pewny, czy, czy Sirach w ogóle w tym roku grał, aczkolwiek skoro został nominowany, to jest takie prawdopodobieństwo.
Tak, jak najbardziej.
To w ogóle ciekawa rzecz, że zawsze kiedy Pudzian, <laughs> zawsze kiedy scena upada, to znaczy tak na krótki okres jest mniejsza aktywność, to Pudzian jest zawsze aktywny.
Um...
Także chwała mu za to.
Mhm, to prawda.
No. Dobrze, ale przejdźmy na razie dalej. Następną kategorią jest e, najlepsze wideo. Do tej kategorii zostały nominowane cztery e, filmy. Były to L F dwa Breakdown O P C dwanaście półfinał, Pudzian versus Matthew, L F dwa L F Breakdown O P C dwanaście finały, L F dwa Quiz Shade versus Dark oraz Stage six z Asem. No, mamy dość dużo tym razem nominowanych filmów.
Ale wygrać mógł tylko jeden ponownie.
A był to?
Był to L F dwa Quiz.
Quiz.
Uuu. Tak trochę.
Brawo, brawo.
Gratulacje.
Tak w trzydziestu trzech procentach moja wygrana.
Myślę, że to też nie jest szczególne.
Tak, myślę, że nie będzie to zbyt dużym zaskoczeniem, ponieważ um, ponieważ do, pomimo tego, że L F dwa...
Myślę, że w skrócie mówiąc, był to najciekawszy odcinek najciekawszego eventu tego roku, także ciężko by było, aby nie
Aczkolwiek
Tak.
wygrał.
Steak Six z Asem myślę, że spora konkurencja.
Tak, tak,
Bardzo
Też myślę, że to była spora konkurencja.
to ja muszę powiedzieć, że jak liczy, liczyłem głosy, muszę przyznać widzom, że kiedy liczyłem głosy, to e, walka była zacięta i do ostatniej kropli H P. Między tymi dwoma pozycjami.
Jak najbardziej. No dobrze, w takim razie przejdźmy dalej. Hmm. Następną kategorią, przedostatnia już kategoria właściwie, dobrze, jest najpiękniejszy użytkownik.
Przedostatnia.
Nominowani w tej kategorii zostali Azji, Biori, Adianko oraz Verleo. Kolejny ra- po raz kolejny mamy czterech nominowanych.
Może ja dam jakieś y, krótkie słowa wyjaśnienia, co ta kategoria robi, jakby ktoś nie śledził na bieżąco strony.
No
Tak, jeśli chcesz, jak
E,
coś robi?
najbardziej.
jest to kategoria dodana, to jest moją fantazją, e, którą dodałem właśnie w tych Oscarach. E, pojawia się pierwszy raz i e, no nie jest to jakaś poważna, poważny biznes. <laughs> Są to, jest to taka swoista alternatywa dla corocznego największego dziwaka. Te, był to taki, taka, taki konkurs piękności, w którym myślę, że nikt by się nie poczuł ura-, urażony, jak został nominowany i wygrał.
Tak, mam nadzieję, że nikt tutaj nie, nie poczuł się urażony i cel tego pomysłu został osiągnięty. Natomiast w kategorii wygrał Biori. No,
Brawo, Bjorn, jesteś naszym misterem.
Brawo, Pio.
Gratulacje.
dziękuję wszystkim. <laughs> No i nic nie sądzę, no. Przejdźmy dalej w takim razie.
Jak to?
<laughs>
Bo po prostu jesteś najpiękniejszy, no i tyle.
No co, co tu mówić ogólnie? <laughs>
No co to mówić, co to podsumowywać.
Spodziewane.
Każdy to wiedział. Myślę, że ten konkurs został zorganizowany specjalnie dla ciebie.
Tak.
Zgadzam się.
No i następną...
I
Mhm.
ostatnia niestety kategoria już.
Tak. Ostatnią niestety kategorią jest najciekawszy nick. A nominowanych tym razem mamy tylko dwóch. Eee, Jaszcząpę oraz Kwadrat Szpona, którzy bardzo przez długi czas ee, gonili się nawzajem w tej kategorii i prowadzili przez długi czas remis. Hmm. Natomiast je, je...
Bardzo poetycko to ująłeś.
tak. <laughs> Natomiast jed, je, jednym głosem w tej kategorii wygrywa Jaszcząpę.
Tak jest!
Ach, ja głosowałem na Kwadrat Spona, moim zdaniem to sporo ciekawsza nazwa.
Jestem zadowolony.
No.
Znaczy,
No, długo w tej kategorii był remis, tak jak Biori wspomniał, także, także Kwadrat Szponowi też gratulujemy.
Tak, dlatego myślę, że można powiedzieć, że oba niki były naprawdę bardzo ciekawe i ciężko powiedzieć, który jest lepszy.
Gratulacje.
Który jest o wiele ciekawszy.
mimo wszystko większość zdecydowała, że jest to Jaszcząte i ja osobiście też, ja osobiście też popieram to zdanie.
Więc gratulujemy.
Jaszcząte, myślę, jest nieco zabawniejszym nikiem niż Kwadrat Szpon.
Nie przyznam racji. Aczkolwiek gratuluję.
Tak, gratulujemy Jaszcząpę.
Za swoją pomysłowość.
No i to, były, to byłoby na wszystko właściwie. A, omówiliśmy wszystkie kategorie. Czy chcecie coś jeszcze ogólnie dodać pod koniec?
Tak.
Tak, proszę.
Chciałbym pogratulować i podziękować pewnym użytkownikom. No więc po pierwsze chciałbym podziękować Pudzianowi za to, że właśnie pomógł mi pierwotnie w organizacji Oscarów i gdyby nie to, że mi odpowiedział na Shotboxie na G G, to prawdopodobnie by się nie odbyły w ogóle. No i też ogromne podziękowania dla Bioriego, ponieważ też mi bardzo pomógł w Oscarach po początku dwóch roku i w sumie z jego inicjatywy głównie ten film w ogóle ma, ma rację bytu i istnieje. Możecie go oglądać, także też brawa dla niego.
Dziękuję. <laughs>
I jeszcze na, na koniec zostawiam sobie gracza o niku Kaiser, któremu chciałbym pogratulować i podziękować, ponieważ jest to młody gracz, który ma potencjał, co udowodnił w Mopi Pyrenem, wygrywając z Mopiem. I chcę mu powiedzieć, że w niego wierzę i życzę sukcesu w przyszłości.
Tak.
Również przyłączam się do życzeń.
Jak?
Także dołączam się do życzeń. Chciałbym jeszcze podziękować i pozdrowić Kacpera, który jest naszym ojcem założycielem naszego studenckiego w tym roku klanu M O D. Dziękujemy Ci, Kacper, że, że, że rozpocząłeś, że stworzyłeś ten wspaniały klan, który trzyma się do dzisiaj i, i pozdrawiamy cieplutko.
Tak.
Pozdrawiamy
Dobrze powiedziane.
całą strefę.
No, w takim razie, jeśli nikt więcej już nie ma nic do dodania, to ja nic...
Chciałbym powiedzieć, że pozdrawiam wszystkich wygra- wygranych, wszystkich teamów, którzy wygrali.
Tak? Tak, ja też pozdrawiam wszystkich, którzy...
Ja też pozdrawiam.
Ja, poz...
Pozdrawiamy T L F dwa Quizie.
ja w takim razie pozdrawiam wszystkich, którzy zostali nominowani.
Dziękuję.
No.
Dziękuję.
<laughs>
Pozdrawiam.
No jeszcze, może jeszcze wszystkich, którzy głosowali też.
A może pozdrawiam wszystkich, którzy głosowali.
O. To, to ja pozdrawiam.
Nie zagłosowali,
Kamera
Ty...
to może tych, którzy nie zagłosowali, nie pozdrawiam.
No...
A ja pozdrawiam też tych, którzy nie zagłosowali.
No ja też pozdrawiam wszystkich. No i do zobaczenia.
Na razie.
No elo.
No to pa, pa.